Dobrze, to jeszcze raz witam, Sebastian Job, Dom Maklerski TMS Brokers. Na dzisiejszym webinarze TMS Daytrading popatrzymy sobie na sytuację na szybszych interwałach na euro-dolarze oraz na audzie. Drugą część webinara chciałbym poświęcić bardzo ciekawemu wydarzeniu, które dla Państwa zorganizowaliśmy, czyli warsztatom TMS Daytrading stacjonarnym, na które chciałbym Państwa bardzo serdecznie zaprosić. O tym sobie porozmawiam w drugiej części, bo rynek jest bardzo ciekawy, stąd od razu z marszu przechodzimy do rynku euro-dolara, do tego, co się dzieje. Zacznijmy może od godzinówki, niech ona będzie dla nas takim wyjściem do tej całej analizy. Najpierw spojrzymy sobie pod takim kątem oczywiście day tradingowym nieco z lotu ptaka na wykres, później będziemy schodzić na bardziej szczegółowe interwały. Dobrze, usunę separatory okresów. Ok. Bardzo silny impuls prowzrostowy, praktycznie ruch bez korekt, także trend bardzo ładnie wyznaczony, pokazują to nachylenie naszych średnich, których używamy, czyli wykładniczej setki i dwusetki. No, następnie rynek wszedł w taką dosyć, dosyć silną korektę, silną oczywiście day tradingowo, której koniec można było gdzieś prognozować, posiłkując się FIBO. Rysując miarkę zniesień wewnętrznych ostatniego impulsu wzrostowego, widzimy, że bardzo ładny sygnał tutaj odwrotu nam się w ten sposób narysował nam się w okolicach 32,8% zniesienia wewnętrznego, także dosyć silny, silny poziom. Rysując jeszcze tutaj strefę wsparcia po tych dwóch szczytach, mamy konfluencję dwóch czynników, czyli zbieganie się gdzieś dwóch niezależnych technik. Rynek, no tutaj jak Państwo popatrzycie na piętnastki, wyrysował nam odwróconego RGR-a, po czym po wybiciu z linii szyi najpierw w sposób taki na dosyć małym momentum ruszył na północ. Dzisiaj w godzinach porannych najpierw false typowy z początku sesji europejskiej i teraz no już naprawdę dynamiczne odjechanie do góry, aprecjacja euro w stosunku do dolara. Ten RGR na tym lokalnym oporze na FIBO 38,2 moim zdaniem nie był jeszcze sygnałem, który trzeba było z rynku podnosić. Wydaje mi się, że tutaj jednak day tradingowo ta na piętnastkach nawet sytuacja cały czas była prospadkowa. Nie dotykałbym się tego RGR-a w kontekście wzrostowym. Moim zdaniem było to zbyt agresywne zagranie. Natomiast chcę Państwu pokazać coś, na co już można zagrać, na co troszeczkę timing nam się spóźnił, bo no odeszli bardzo mocno, ale spróbujemy to jeszcze złapać z limitem. Mamy bardzo dokładną linię trendu. No rzadko się zdarza na rynku, żeby Tak ładnie była respektowana linia trendu. Proszę spojrzeć, zaczepiona tutaj o te dwa wierzchołki, tutaj dwukrotnie respektowana, dzisiaj rano również dwukrotnie. Rynek spróbował odejść tutaj w kierunku wsparć, to się nie udało. Bardzo szybka reakcja rynku, zwrot i tutaj został no, wygenerowany silny, silny sygnał kupna. My na TMS Alertsach, no tutaj najpierw limicik złapaliśmy w tej chwili po wybiciu, dołożyliśmy pozycji, spodziewamy się tutaj dalszej aprecjacji w dalszej części sesji. No wiadomo, że day tradingowo w tej chwili kupno takich szczytów lokalnych raczej nie ma sensu. Stop loss musiałby być bardzo długi, bo musiałby gdzieś być pod tym dołkiem, stąd no, stawianie 90-pipsowego stopa i próba zagrania dzisiaj do końca dnia pozycji, w której profit chcielibyśmy zaksięgować jeszcze przed zamknięciem, powiedzmy, sesji w USA, no nie ma za bardzo sensu. Stąd będziemy musieli poszukać jakiegoś dokładniejszego wejścia i myślę, że tutaj możemy sobie tą perspektywę nieco przybliżyć i popatrzeć na strukturę tego no, pięknego impulsu wzrostowego. Piękna świeca Marubozu, tutaj obrazująca bardzo duży impet i momentum na rynku i w tej chwili gdzieś kurs wyhamował. Może jeszcze troszeczkę się odsunę i narysujemy sobie taki dosyć, dosyć ciekawy poziom. O, jeszcze jeden tutaj. Tutaj był jeden dołek, on był następnie w jakimś tam stopniu respektowany tutaj. Tutaj też nad nim mieliśmy konsolidację, stąd wydaje mi się, że zejście tutaj w okolicach 20, a docelowo korekta gdzieś w te rejony, no mogłaby zostać wykorzystana do kupna. Bardzo agresywni gracze, tutaj małym, że tak powiem, kapitałem, małym grający, natomiast zawierający często transakcje, mogą wykorzystać tutaj strukturę eliotowską tego podejścia i spróbować złapać z limitem długość tej korekty. No, czyli może zaznaczmy sobie to jakimś kolorem bardziej rzucającym się w oczy. OK. No, pierwszy taki poziom na kupno moim zdaniem z limitem to jest ustawienie się gdzieś tutaj. Pierwsza korekta w tym impulsie wzrostowym była mniej więcej takiej wysokości, stąd możemy liczyć, że tutaj po zejściu na 33,1 będzie jakaś reakcja popytu, że jeszcze raz zaatakują ten szczyt, stąd no, będzie można spróbować złapać tu pierwszy limit, natomiast no, ja skłaniałbym się jednak gdzieś okolice 30.15, 30.20, poczekanie na jakąś większą konsolidacyjkę, być może w ujęciu 15-minutowym, ze 4 świeczki, prawda, tutaj skonsolidowane w formie flagi, wtedy próba otwarcia po niższych, no jeszcze z 20 pipsów poziomach tego longa. No widzimy, że kurs tutaj już powoli zaczyna się gdzieś stabilizować, 10 pipsów mamy w tej chwili korekty, także zaznaczmy sobie tutaj ten obszar, powiedzmy tak dosyć konserwatywnie, 25 do 15, gdzieś taki na szukanie dołożenia tego longa dla tych z Państwa, którzy nie weszli. No i myślę, że wtedy stop loss przy takim wejściu z limitem gdzieś w tych okolicach, no to delikatnie poniżej figurki 29,95, 29,90. Ustawmy sobie może taki przykładowe zlecenie na tutaj, prawda, na demo, może troszkę nawet za wysoko. No to jakieś stare pozycje widzę są. Okay. Nie. 29,95, dajmy na 30 pipsów. Myślę, że w zupełności wystarczy. Także taka próba wejścia jeszcze, dołączenia się do tego pociągu, który gdzieś tam być może na północ będzie odjeżdżał. Możemy się pokusić o to po niższych poziomach. Także tak wygląda sytuacja na eurodolarze. Sugeruję tutaj wejście gdzieś w granicach 1,20, 1,3025 ze stop lossem poniżej figury. Natomiast jest jeszcze bardzo ciekawa sytuacja na Australijczyku, który jest mocniejszy. Natomiast no, ją trzeba by omówić w kontekście godzinówek, wyjść od omówienia w kontekście godzinówek, bo proszę zobaczyć, no mamy tutaj klasykę gatunku, formację głowy z ramionami. Może pozwolę sobie odsunąć też tutaj te separatory okresów, żeby nam trochę nie brudziły. Klasyka tutaj takiej analizy międzyinterwałowej, impuls wzrostowy, następnie wygenerowana formacja RGR-a, gdzie mieliśmy tutaj lewe ramię, głowę i ramię prawe, a następnie fałszywe wybicie z linii szyi. Proszę spojrzeć. Klasyczny RGR, wybicie tutaj nie poszli w naszym kierunku, powrót, jeszcze jedna próba nieudana, stąd tutaj rynek po takiej kompresji ceny ruszył w kierunku północnym. Bardzo dynamiczny impuls wynikający głównie z tej formacji technicznie. Jak zejdziemy sobie na piętnastki, troszkę odsuniemy perspektywę, to widzimy, że rynek też tutaj pokonał taki fajny intradayowy poziom, wynikając tutaj z jednego, drugiego szczytu. Pod nim się skonsolidował. Następnie, gdy poziom ten został wybity po raz drugi, bardzo mocno uderzył do góry. Tutaj podobnie jak na eurodolarze, to są ściśle skorelowane ze sobą walory, także tutaj oczekuję mniej więcej takiej korekty na wysokość poprzedniej tej flagi. I tu gdzieś przy tych poziomach, gdzie teraz podciągnę tą czerwoną kreskę, szukałbym wejścia na long również ze stop lossem na przynajmniej 25-30 pipsów. Także tyle o rynku. Dzisiaj rynek dynamicznie się zmienia. Bardzo żałuję, że nie usiedliśmy sobie gdzieś o 10 jeszcze przed tym wybiciem, bo jak Państwo widzicie, no, sytuacja arcyciekawa, szczególnie tutaj na eurodolarze, gdzie no, mieliśmy linię trendu, gdzie mieliśmy Fibonacciego, gdzie mieliśmy rano pierwszy fałszywy ruch londyński. Także no, było tutaj kilka możliwości, natomiast spróbujemy wejść na drugie tempo, zobaczymy, czy to nam zapłaci. Oczywiście, jako że jest to wejście na drugie tempo, no, sugeruję tutaj dobranie jakiejś troszkę mniejszej pozycji niż zwykle. Taka próba złapania jeszcze gdzieś tam rynku na drobnej korekcie, no nie zawsze się udaje, stąd no, też apeluję o tam względną rozwagę przy dobieraniu wielkości pozycji. Ok, do rynku jeszcze może na koniec wrócimy, natomiast w tej chwili chciałbym poświęcić chwilę temu wydarzeniu, o którym Państwu mówiłem. Ja sobie zminimalizuję to i chwileczkę. Popatrzymy sobie w tej chwili. Część z Państwa pewnie dostała maila, część nie. Wczoraj bodaj zdecydowaliśmy się na wysłanie Państwu takiego mailingu z zaproszeniem na warszawskie tutaj warsztaty TMS Daytrading, które będę miał przyjemność. O, to jest prośba o powiększenie.
Okay. Które będę miał przyjemność prowadzić z panem Marcinem Boguszem, czyli tutaj współautorem tych naszych piątkowych webinarów. Generalnie tak, 4 października, to jest czwartek, o godzinie 17. No przynajmniej 3 godziny będziemy chcieli poświęcić tutaj na zebranie tych wszystkich idei, które nam się pojawiały na tym webinarze. Wczorajsze 50 miejsc rozeszło się, że tak powiem kolokwialnie, jak ciepłe bułki, także proszę się rejestrować. Oczywiście wszyscy Państwo tutaj stali bywalcy webinarów, także dzisiaj obecnie pierwszy raz, jeżeli nie zdążycie się Państwo zarejestrować, bo założyliśmy 50 miejsc, natomiast no, też jest pewne ograniczenie ze względu na salę, nie możemy tego zrobić z nieograniczoną liczbą miejsc, natomiast wszyscy z Państwa, którzy nie zdążą się zapisać za pośrednictwem formularza, oczywiście wystarczy wysłać do mnie maila na sjtms.pl bądź też na makler@tms.pl z takim zgłoszeniem. Co istotne, trzeba podać imię, nazwisko oraz numer telefonu. Ze względu na to, że jest tak duże zainteresowanie, no, chciałbym, żebyście Państwo, jeżeli się zdecydujecie, to jednak, żeby to była dosyć wiążąca deklaracja. Rozumiem, są pewne sprawy losowe, natomiast, no tak jak mówię, zainteresowanie jest dosyć duże, a też mamy ograniczone miejsca, że tak powiem, fizycznie tutaj w tej sali, którą planujemy wynająć u nas w budynku. Natomiast to tyle takich spraw takich stricte technicznych. Chciałbym powiedzieć chwilę o tym, co będziemy sobie robić na tym szkoleniu, co omówimy. Generalnie chciałbym zebrać wszystkie idee tutaj, które się pojawiły na tych naszych webinarach. Myślę, że będzie to bardzo dobry, bardzo dobry warsztat dla osób, które nie są może zupełnie początkujące, które gdzieś tam już się z tym realnym rynkiem zetknęły. Jako że no zaproponujemy kompleksowe podejście do tradingu, wyjdziemy od gdzieś tam idei grania na wykresach takich w zakresie jednej sesji, to znaczy 15-minutowych, 5-minutowych. Przejdziemy później do modelu STP i ECN, powiemy Państwu nieco takich rzeczy, powiedzmy z zaplecza naszego, w jaki sposób te zlecenia są rejestrowane, dlaczego taki system ma przewagę nad innymi systemami, jeżeli chodzi o taką grę właśnie na szybkich interwałach z bardzo krótkimi stop-lossami. Następnie przejdziemy już do bardzo praktycznych aspektów inwestycji.
To znaczy powiemy sobie o wejściach, powiemy sobie o prowadzeniu pozycji, powiemy sobie o organizacji handlu, o tym, jakie instrumenty de facto grać, jak patrzeć na korelacje, jak patrzeć na zmienność, na godziny handlu. Czyli tak jak mówię, no, gotowy trading plan w pigułce w 3 godziny. Postaramy się poruszyć no tutaj wszystkie praktyczne aspekty gry i day tradingu w no, profesjonalnym wykonaniu. Chciałbym, żeby było na tym szkoleniu jak najmniej teorii, to znaczy mówienia gdzieś tam, co to forex, co to loty, że jest taka czy siaka formacja, RGR. Jeszcze na chwilkę przerwę. Pozwolicie Państwo, że tutaj do tych pytań na czacie za chwilkę się ustosunkuję odnośnie innych szkoleń, odnośnie też nagrywania. Natomiast jeszcze dokończę tutaj plan. Chciałbym, żeby to było spotkanie kompleksowe, to znaczy, żeby inwestor, który gdzieś tam jeszcze nie ma swojego systemu, który być może zaczął, a nie jest jeszcze przekonany do żadnych metod, który nie ma wypracowanego warsztatu, po takim spotkaniu wychodził, że tak powiem, z trading planem, czyli żeby na wszystkie podstawowe, potrafił odpowiedzieć na wszystkie podstawowe pytania, które inwestor musi sobie samemu zadać przed organizacją swojego handlu profesjonalną. Na koniec chciałbym coś powiedzieć o pułapkach day tradingu, bo jak wiemy, no, między teorią a praktyką jest gigantyczna różnica, nawet jest taki fajne jest powiedzenie, że między teorią a praktyką jest taka różnica. No, w praktyce między nimi nie ma żadnej różnicy, znaczy w teorii nie ma żadnej różnicy między praktyką i teorią, a w praktyce no, jest znacząca. Stąd chcemy, żeby tu było jak najwięcej, żeby nacisk był generalnie położony na same aspekty takie, które się zdarzają na realnym rynku, żeby nam się udało jakiś wykres, gdyby była zmienność, zanalizować, gdzieś wejść, porozmawiać o doborze pozycji, właśnie o zmienności, o doborze par walutowych pod kątem zagrań. Nie wiem, czy 3 godziny starczą, natomiast no, część z tych tematów chciałbym, żeby przynajmniej udało się gdzieś tam nakreślić. Później będzie sesja pytań i odpowiedzi oczywiście i na koniec jakaś drobna ankieta, żeby też kolejne szkolenia z tego zakresu tematycznego były jeszcze lepsze i drobny konkurs postaramy się również dla Państwa przygotować. Tak jak mówię, zainteresowanie jest bardzo duże. Na naszej stronie tms.pl można znaleźć dokładny link tutaj do strony internetowej. Także już teraz zapraszam do wejść z Państwa, którzy nie zdążą się zapisać, proszę o maila do mnie lub też na makler, najlepiej na oba adresy wysłać do wiadomości jeden i wtedy będziecie Państwo zarejestrowani jako tutaj uczestnicy tych naszych stali warsztatów. No myślę, że będzie ciekawie. Bardzo chciałbym, żeby ta idea wypaliła, bo osobiście no, sceptycznie podchodzę generalnie do całego tematu szkoleń, jeżeli chodzi o taki przekaz, powiedzmy, teoretyczny, który one niosą. No bardzo mało jest na naszym rynku szkoleń, które jasno mówią, gdzie wejść, gdzie postawić stop lossa, jak grać, że to nie tylko zyski, że trzeba raz na jakiś czas brać straty, jak ważne jest zarządzanie kapitałem, jak ważny jest właśnie trading plan. Myślę, że to są kwestie, które może dobrze się nie sprzedają, bo wydaje się, że no, łatwiej jest sprzedać klientom ideę jakichś tam samych wysokich zarobków procentowych i tak dalej, i tak dalej. Pokazać, ile można było na danych historycznych zarobić, tutaj wejście, tutaj wyjście, na danych historycznych to wszystko bardzo ładnie się układa, natomiast no już sama praktyka wymaga, że tak powiem, tutaj pewnej odwagi ze strony i prowadzących, i ze strony firmy. No nie wszędzie udaje się takie pomysły przeforsować. Nam się udało, także jesteśmy z tego powodu bardzo zadowoleni. Co do pan Marcin tutaj widzę, wspiera mnie na czacie. Oczywiście jest to pierwsze tego typu spotkanie pionierskie też ze względu na, może patrząc na zainteresowanie, jakie będzie budziło, jak przebiegnie, tutaj te czynniki wytyczą dalszą ścieżkę szkoleniową. Na pewno będziemy chcieli jechać też z tym do innych miast, natomiast z tego co wiem, jest to perspektywa, no powiedzmy średnioterminowa, nie krótkoterminowa. W pierwszej kolejności skoncentrujemy się na Warszawie. Może być też tak, że no, kolejne szkolenia już z zakresu TMS day tradingu bardziej szczegółowe, bo w 3 godziny oczywiście nie da się wszystkich tematów poruszyć. Takie warsztaty, nawet kilkudniowe być może, będą już dla klientów premium dostępne bezpłatnie i Platinum Directa, natomiast mogą być obciążone jakimiś tam płatnościami w przyszłości. Takie całodzienne warsztaty, stąd myślę, że też jeżeli Państwo macie wątpliwość, czy akurat tym razem pojechać, jeżeli macie Państwo blisko lub możecie po prostu sobie pozwolić, żeby gdzieś tam na 17 u nas być, to myślę, że warto spróbować jednak czwartego do nas przyjechać. Bardzo bym się chciał z Państwem zobaczyć na żywo, bo z większością z Państwa no słyszymy się tylko gdzieś tam na telefonach, także też wymiana doświadczeń, jeżeli chodzi o trading, o jakieś tam historie rynkowe byłaby dla nas bardzo cenna i zapraszamy jeszcze raz na no, do przybycia. Jeżeli macie Państwo jakieś sugestie, jeżeli czegoś Państwa zdaniem brakuje w tym rozkładzie, programie szkolenia, ja sobie zdaję sprawę, że on jest bardzo ogólny, ale też mamy aż i tylko 3 godziny, stąd chcielibyśmy, żeby to był produkt kompletny, no stąd nie możemy za bardzo się skupić tylko na jednym z tych aspektów, na dobrą sprawę, na każdy z tych 8 punktów, no może poza dwoma ostatnimi, na każdy z 6 pierwszych punktów można by poświęcić dzień szkoleniowy i to też byłoby mało, tak szerokie są to tematy. Ok, także zapraszam na tms.pl do rejestracji, zapraszam też do podsyłania maili. Naprawdę cieszę się, że możemy coś takiego zorganizować, też wychodząc tutaj naprzeciw Państwa oczekiwaniom. Ja pozwolę sobie w tym momencie jeszcze przejrzeć czat. Co do nagrania, nie jestem Państwu w stanie zagwarantować, że będzie broadcast internetowy, to znaczy, że będzie to szkolenie na żywo przekazywane tutaj stacjonarne, pokazywane w internecie. Nie wiem też, jaka będzie decyzja tutaj dotycząca udostępnienia nagrania z tego webinaru. Myślę, że będzie to też pochodna gdzieś tam zainteresowania ilości ludzi, którzy przyjdą. Na pewno chciałbym, żeby jakaś relacja z tego się pojawiła, natomiast czy będzie to pełen film 3-godzinny, tego nie jestem Państwu w stanie obiecać, więc na pewno taki pomysł przedstawię, puszczę gdzieś tam dalej, natomiast no, nie jestem w tej chwili w stanie tego obiecać. O innych miastach mówiliśmy. Natomiast no, co do następnego takiego szkolenia, to myślę, że będzie to najwcześniej połowa listopada i nie wiem, tak jak mówię, czy wtedy nie będzie to już gdzieś podchodziło pod TMS Premium i Platinum, jeżeli chodzi o wersję bezpłatną, bo tak jak mówię, gdybyśmy mieli przygotować kolejny webinar, kolejne szkolenie stacjonarne, to chcielibyśmy, żeby to było wydarzenie jeszcze większe niż 3 godziny, jeszcze bardziej szczegółowe. Dobra, wracam do rynku. Tyle spraw organizacyjnych. Zapraszam jeszcze raz do kontaktu. Natomiast wracając do rynku, jesteśmy gdzieś tutaj w okolicach tego limitu, tej konsolidacji. No idealnie byłoby, gdyby ten kurs tutaj gdzieś zaczął nam ubijać ten poziom 1,3020, 1,3025, gdyby tutaj utworzyła się taka konsolidacja 4-5 świeczek na M15, to by były idealne warunki do tego, żeby tą długą pozycję otworzyć. W tej chwili już można jakoś właśnie pilotażowo małą pozycję otwierać z limitem. Myślę, że kolejne dopiero po wybiciu tutaj z flagi, gdyby Coś tutaj nam się tworzyło. Ja cały czas jeszcze kątem oka kontroluję czat. Spojrzymy jeszcze na Australijczyka, czy on tam nie zawraca w jakiś taki dynamiczny sposób. No nie, tutaj nawet nie doszliśmy jeszcze do tego zasięgu tej poprzedniej korekty. Także cały czas obserwujemy. Proszę spojrzeć. Generalnie te korekty są dosyć podobne, także jako że z jednym z aksjomatów analizy technicznej jest to, że historia lubi się powtarzać, że pewne schematy się sprawdzają, no to możemy też liczyć, że kolejna korekta będzie mniej więcej o podobnym zasięgu. Ok, obserwujemy rynek. Jeszcze raz zapraszam Państwa do rejestracji na TMS Daytrading. Fajnie byłoby naprawdę spotkać się na żywo, nie na 30, na 25 minut, tylko usiąść gdzieś na spokojnie tutaj, porozmawiać na temat tradingu. Ja Państwu już dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie. Nie mogę się naprawdę doczekać już 4 października. Mam nadzieję, że w bardzo szerokim gronie się zobaczymy. Dziękuję, do usłyszenia.